Kiedy rośnie niezadowolenie społeczne, możesz zrobić dwie rzeczy. Albo zrobić coś, żeby ludziom żyło się lepiej, albo zamknąć im usta.
Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek zapowiada nową ofensywę państwa wobec tzw. mowy nienawiści. Zgodnie z planami ujawnionymi przez media już wkrótce w całym kraju mają powstać wyspecjalizowane prokuratury, których głównym zadaniem będzie ściganie hejtu, w tym wypowiedzi krytycznych wobec Ukraińców. Projekt zakłada centralną koordynację, specjalne zespoły śledcze i nowe podejście do tego typu spraw. Krytycy pytają, gdzie przebiega granica między walką z przestępstwami a ograniczeniem wolności słowa.
Już niedługo w naszym kraju nowe standardy wolności słowa. Tak bardzo chcieliśmy na zachód, a tak bardzo ciągnie nas na wschód. Jak to będzie wyglądało? Chyba tak. Telewizja w naszym kraju już dawno dostosowała się do wschodnich standardów. Możemy z niej wynieść mniej więcej tyle wartościowego, co z tego nagrania.
새 시대 함선공업혁명과 해군 무력 현대화의 과감한 전진 발전.
Ale czy kogoś to dziwi? Wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazywały.
Od kolejnego posiedzenia Sejmu żadna z pań i panów ministrów nie może głosować inaczej, niż postanowiliśmy wspólnie jako rząd wobec projektów rządowych.
Wyborcy Platformy od lat są wytresowani, że mają się uśmiechać, ale to też nie wzięło się znikąd. Azjaci mają swoich kamikadze, a my mamy wyborców Tuska. Czy Tuskowi uda się zniewolić Polskę tak jak Kimowi? Nie sądzę. Jeszcze nic się mu nie udało. Będzie dobrze.